Witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie program Adama Jarubasa, ponieważ zostało już tylko kilka dni do wyborów prezydenckich. Cudownie! Cudownie. No to zacznijmy. Adam Jarubas zwraca uwagę w swoim programie na bezpieczeństwo Polski. Z jednej strony chce silnej współpracy z naszymi sojusznikami i zgodziłby się na obecność baz NATO na wschodzie Polski, rozumiem w celach prewencyjnych, ale jednocześnie zwraca on uwagę na to, że produkcja broni powinna się odbywać w Polsce i nie powinniśmy wydawać kupy pieniędzy na broń produkowaną za granicą. Kolejnymi punktami programu Adama Jarubasa są kwestie dzietności, zabezpieczenie Polski przed skutkami kryzysu demograficznego, w związku z tym polityka prorodzinna. Tutaj zwraca uwagę również na działalność ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza, który już robi co może, aby ten problem załagodzić. Bardzo ważnym punktem, na który pan Adam Jarubas zwraca uwagę, jest ochrona polskiej ziemi. Może nie jest to do końca wolnorynkowe rozwiązanie, ale uważam, że całkiem słuszna jest obawa o to, że osoby, które mają więcej kapitału, na przykład Niemcy, będą mogły z łatwością wykupić polską ziemię i później na przykład zarabiać na niej czy odsprzedawać ją drożej. Wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest słabe i stąd potrzeba ochrony polskiej ziemi jest całkiem niezła. Również nie chciałbym, abyśmy podzielili los krajów Zachodu i po prostu mieli problem, bo na przykład dziesięć procent społeczeństwa stałoby się mniejszością muzułmańską albo coś takiego, bo takie rzeczy w przyszłości mogłyby się zdarzyć. Więc jeżeli jest możliwa prewencja, to prawdopodobnie należałoby się za to wziąć już teraz. Istotnym punktem programu pana Adama Jarubasa jest służba zdrowia. Oczywiście miałaby być ona dostępna dla każdego i miałyby być zlikwidowane kolejki. Nie jest dokładnie napisane, w jaki sposób miałoby to być zrobione, ale wiadomo, że byłoby to bardzo kosztochłonne. Nie ma niestety w programie nic o kosztach. Jest natomiast mowa o indywidualnej karcie pacjenta. Zabójczo! Nie wiem, w czym miałoby to tak do końca pomóc. Rozumiem, że w usprawnieniu proceduralnym i tym, że istniałaby po prostu jakaś centralna baza, gdzie każdy lekarz mógłby nagle zasięgnąć opinii, kim jest pacjent, co robił i tak dalej. Nie trzeba by było lekarzowi pięćdziesiąt razy wypisywać tego samego i sprawdzać, szukać w kartach i tak dalej. O czym jeszcze mówi pan Adam Jarubas? Adam Jarubas chciałby powołania Rady Ustawodawczej. Chodzi o to, aby to specjaliści, na przykład profesorowie prawa, zajmowali się tworzeniem prawa. Gdyby został prezydentem, chciałby, aby taka Rada Ustawodawcza została powołana przy prezydencie. I fajnie. Adam Jarubas również zauważa polską tradycję i historię, jeżeli chodzi o małe rodzinne firmy, o cechy rzemieślnicze i o ograniczanie ich przywilejów, a także wypieranie produktów narodowych produktami z zachodu i produktami ze wschodu. Jednocześnie zauważa problem Senatu, że mamy stu senatorów, którzy właściwie nie mają wielkiego wpływu na to, co dzieje się w kraju i można by spokojnie przekształcić Senat w izbę samorządowo-gospodarczą.
Aczkolwiek pomysł likwidacji Senatu, na przykład w połączeniu z pomysłem Janusza Palikota w postaci zredukowania liczby posłów, brzmiał jeszcze fajniej. Coś natomiast, co bardzo mi się spodobało na stronie pana Jarubasa, to otwarty list do mediów, w którym zauważa, że jeżeli chcemy tak bardzo zwracać uwagę na to, co jest w Polsce ważne i na to, aby media miały, mówiły całą prawdę przez całą dobę, to nie może być tak, że dziennikarze, redaktorzy, reporterzy mają jakieś swoje widzimisię odnośnie tego, którzy kandydaci powinni być częściej pokazywani, a którzy nie. I nie powinno się według pana Jarubasa napiętnować osób, które nie są za tym, aby wchodzić w wojnę z Rosją czy pomagać Ukrainie. Takie osoby nie powinny być nazywane prorosyjskimi, tylko po prostu propolskimi. I trzeba najpierw zauważyć, że po prostu wielu osobom zależy na tym, aby Polska nie pakowała się w coś, gdzie nie ma jakiejś specjalnej mocy, gdzie stosunki dyplomatyczne są napięte i właściwie na nasze własne życzenie psujemy sobie stosunki gospodarcze z Rosją, gdy na razie ta wojna nas nie dotyczy. No i właśnie powinniśmy się zająć to, o czym mówił pan Jarubas w punkcie pierwszym swojego programu, zająć jakąś taką prewencją i ochroną naszych granic, aniżeli wypychaniem wojska poza nasze granice. Jeszcze jedna rzecz, która nie wiem, czy aż tak bardzo mi się spodobała, ale myślę, że jest warta uwagi. Na swojej stronie pan Adam Jarubas zwraca uwagę na tą słynną już aplikację, która miałaby promować Polskę za granicą i w której występuje na przykład śmierdzący chłop. W cenie Ministerstwa Spraw Zagranicznych przygotowano aplikację dla polskich dzieci mieszkających za granicą. Według założeń gra ma rozwinąć ojczystą mowę i umożliwić dzieciom poznanie dokonań znanych Polaków. W rzeczywistości w prostacki sposób kpi z Polski. Chyba coś w tym jest. Nie wiem jak Państwo, czy Państwo się z tym zapoznaliście. Faktycznie, jeżeli chodzi o atrakcje dla dzieci, to jest to interesujące.
Polska inspiruje.
Natomiast czy rzeczywiście akurat w ten sposób należy promować Polskę za granicą, to mam wątpliwości. To tyle, jeżeli chodzi o kandydata z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zostało mi jeszcze trzech kandydatów do omówienia. Mam nadzieję, że zdążę. Serdecznie zapraszam. I dziękuję za uwagę.